Dzień dobry, witamy na kanałku.
Janio gry.
W dzisiejszym odcinku,
Hide and seek.
czyli w chowanego.
No.
To jest podejście nasze y, trzecie albo czwarte do tego nagrania, bo ostatnio się okazało, że nam się po y, resecie komputera ustawienia coś tutaj pofifrały i na przykład Fortnite'ek na kanale u Jania był zlagowany.
To jest z lagami. I, i
No. Ale obiecałam mu, że to wstawię, więc to wstawiłam, no.
nam, i nam napisali.
No, ale mamy nadzieję, że teraz już będzie lepiej. Poprawiamy się. Kontrola jakości. Gdyby się okazało, że coś jest nie tak, to tego odcinka wtedy nie puścimy, tylko będziemy nagrywać jeszcze raz. <laughs> O, zaraz zacznie się runda. Będziemy albo szukającymi, albo chowającymi się.
Jeśli nigdy ten, ten odcinek nie wleci, to znaczy, że się poddaliśmy.
<laughs> Nie poddamy się, bo przecież, przecież jeżeli nam się nie uda z tym odcinkiem, to się nam z żadnym odcinkiem nie uda, a my musimy mieć wszystko perfekto. Także nie poddamy się. W ogóle mamy teraz pozmieniane ostatnio programy do obróbki, bo przeszliśmy na bezpłatne wersje, także no trochę może być takich perypetii, że będziemy się doszkalać nowych, nowych rzeczy. Głosowanko.
Dobra.
Klasik, nasz ulubiony mo, y, y, nasz ulubiony styl gry to jest klasik.
Tryb!
Na tryb dokładnie. Nie lubimy Infection. A Fiesta nie wiemy, co to jest, bo jeszcze nikt się nie odważył.
Jest tak!
O, będziesz szukającym.
Może na tym odcinku będzie.
Może na to. Co, co głosujemy?
Je.
Ja chcę zo, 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 bo ja mam nową postać.
Dobra. Idziemy do zo, zo, zo. Idziemy do zo, zo. I się boję. Tak zwane.
Dobra, ale ja nie będę tym. Ja będę. Ja będę moją nową postacią. Okej. Lecę do was, lwy.
Czyli z tego, co przed odcinkiem cię mówiłem.
Tak, no ale ty mnie nie łap, bo i tak wiesz, kim ja jestem.
No, wiem.
Dobra, dobra, dobra. Okej. No odwróć się, odwróć się, odwróć się, odwróć się, odwróć się.
Czemu ty napisywałaś?
Nie wiem. Dobra, muszę się zablokować. Blockation.
Może jestem szukającym, ale i tak tutaj patrzę, bo i tak wiem, kim jesteś. Więc I nie będę cię też łapał, bo... No ty masz nagrywanie, nie?
No. Daj mi zwyciężyć. <laughs> Już szukacie, ło. No ciekawe, czy będę podejrzana dla innych tych.
Kosz. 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 Kosz w tygrysach.
Kosz ucieka.
Przede mną.
Aha.
Jestem czarnym gostkiem, jakby ktoś nie wiedział.
A to jakiś inny gościu chodzi wśród plant.
Jestem czarnym gostkiem z klawiaturą na plecach.
O węże jakieś.
Kosze na śmieci.
Kosze na śmieci. Dziwne rzeczy się dzieją.
Koszu! Łapiemy cię.
Dobra, nie podglądam, bo ja nie będzie miał za prosto. <laughs>
<laughs>
Pilnuję siebie.
Miły.
Już dwie osoby złapałeś.
No.
Jeszcze cztery są ukryte.
Ja nie używam podpowiedzi nigdy, bo nie umiem English. Na razie, póki co. Ale możliwe, kiedy to wrócimy, to już będę umiał. Jest taka możliwość.
Jasne.
Taki straszny ten niedźwiedź. Trzy lisy w porządku. Szuku, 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 szuku.
No, w zoo powiem wam szczerze, że y, raczej wolę nie ryzykować na przykład z gwizdaniem, bo tutaj wszystko jest praktycznie na wierzchu. No chyba żebym była w jakiejś dziurze. To wtedy tak.
Ja, ja umiem parkula, jakby ktoś nie wiedział.
Co to tutaj się robi? Jakieś dziwne. Co to jest? Czekaj, czekaj.
Co?
A tutaj takie coś. Co to jest?
Tamto?
No?
Za tymi znakami? To jest podpowiedź.
No. Aha.
Ja nie mogę być podpowiedzi. <laughs> Skaku, skaku, skaku. Ja, jeź ja jeżdżę z kamery twojej.
Mhm.
Jeżdżę, jeżdżę, jeżdżę.
No i zwyciężył ten gościu.
Bejkonek.
Dobra, to by było na tyle w tym odcinku.
Bejkonizator.
Na razie taki krótki, ale zachęcamy Was do tej gierki. Yy, lajkujcie, subskrybujcie. Możecie się z nami umówić na taką gierkę, powiedzieć, że chcecie się z nami pobawić. Zapraszamy, zachęcamy. Napiszcie wtedy w komentarzu, że chcecie z nami zagrać, kiedy, yy, podajcie termin. No i my postaramy się wtedy być lub napiszemy Wam inny możliwy termin.
No. No.
Na razie, pa, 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 pa.
Pa.